Cześć, ja jestem Leszek, witam Was w Jednoślad.pl. Dzisiaj cztery dobitne przykłady, jak kończą się wymuszenia pierwszeństwa na motocykliście. A pierwszy przypadek jest z naszego podwórka. Zdumiewający, bo zdumiewa mnie to, jak ten rowerzysta mógł sobie postanowić tak po prostu przejechać na czerwonym. Cud, że gościowi nic się nie stało i oczywiście rodzi się pytanie, kto teraz zapłaci za uszkodzenie motocykla, ponieważ rowerzysta nie musi mieć OC. Może, ale nie musi. No i też ciekawe, co by było, gdyby kierowca motocykla jednak nie miał ze sobą kamery. Pewnie by wyszło tak jak zwykle. Motocyklista zły, motocyklista morderca, pewnie jechał z nie wiadomo jaką prędkością, prawda? A teraz przykład innego rodzaju wymuszenia. I też zastanawiam się, czy kierowca skutera w ogóle patrzy w lusterka podczas wykonywania zmiany pasa, czy tylko przed wykonywaniem tego manewru. Z kolei na jazdę bez kasku spuszczam zasłonę milczenia, chociaż wiem, że w niektórych krajach nie ma takiego obowiązku. Ale co innego to są przepisy, a co innego to jest po prostu zdrowy rozsądek i posiadanie mózgu zamiast gąbki. Kolejny przykład jest podobny, ale tyczy się w tym przypadku zawracania. Nie wiem dlaczego, ale wiele osób robi ten manewr jakby, nie wiem, cholera, na czuja, nie wiem, na słuch. Dlatego jak widzę kogoś, kto ma zamiar zawracać, a jest w mojej okolicy, a ja jadę motocyklem, to odruchowo już odpuszczam gaz i szykuję się na najgorsze i powiem wam szczerze, że już dwa razy tym sposobem uratowałem sobie skórę. Choć muszę wam przyznać, że najbardziej zaskakują mnie takie przypadki jak właśnie ten. Dlaczego? Ponieważ jest dobra widoczność, prosta droga, motocyklista jedzie z normalną prędkością, a mimo to dla innych jest po prostu niewidzialny. No po prostu jestem zdumiony. Jak można to podsumować? Oczywiście zdaję sobie sprawę, że do części wypadków czy też kolizji z udziałem motocykli dochodzi na skutek tego, że są niewidzialni poprzez swoją zbyt dużą prędkość albo nieczytelne manewry. Ale to oczywiście nie jest normą. Przy czym musicie zdawać sobie z tego sprawę, że generalnie no spora część innych uczestników ruchu drogowego po prostu was nie widzi albo może nie zauważyć na czas. Dlatego jeżeli zbliżacie się do skrzyżowania, zbliżacie się do kogoś, kto jedzie niepewnie, odpuszczajcie gaz, bo w takiej sytuacji może się to skończyć różnie, o czym miałem okazję się już nieraz przekonać, czego wam oczywiście nie życzę. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Oczywiście nie pogniewam się za suba i łapę w górę oraz komentarz. Na razie, cześć, pa!
Jednoślad.pl.